Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. dwudziestego drugiego grudnia. Coraz bliżej, coraz bliżej. To już nasz dwudziesty czwarty odcinek z cyklu Rozbite Naczynia. Dzisiaj Król i Kamień. Tytuły wzięte z Wielkiej Antyfony Adwentowej, ale najpierw słowo dzisiejszej Ewangelii. Co się działo w domu Elżbiety, kiedy Elżbieta pod natchnieniem Ducha Świętego tak pięknie pozdrowiła Maryję, mówiąc: błogosławiona jesteś między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona. Wtedy Najświętsza Maryja Panna, Maryja pełna Ducha Świętego, rozpoczyna pieśń uwielbienia. To jest dzisiejsza Ewangelia. Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział pierwszy, wersety od czterdziestu sześciu do pięćdziesięciu sześciu. Wtedy Maryja rzekła: wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu moim Zbawcy, bo wejrzał na uniżenie służebnicy swojej. Oto bowiem błogosławić mnie będą odtąd wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Święte jest Jego imię. A swoje miłosierdzie na pokolenia i pokolenia zachowuje dla tych, co się Go boją. On przejawia moc ramienia swego. Rozprasza pyszniących się zamysłami serc swoich. Strąca władców z tronu, a wywyższa pokornych. Głodnych nasyca dobrami, a bogatych z niczym odprawia. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na miłosierdzie swoje, jak przyobiecał naszym ojcom, na rzecz Abrahama i jego potomstwa na wieki. Maryja pozostała u niej około trzech miesięcy. Potem wróciła do domu. Przepiękna pieśń, którą śpiewa Najświętsza Maryja Panna. Pieśń pełna Słowa Bożego, pieśń pełna Ducha Świętego. Pieśń tak ważna, że Kościół wziął ją do swojej codziennej modlitwy. Ci z was, którzy znają brewiarz, którzy modlą się brewiarzem lub zetknęli się z brewiarzem, wiedzą, że codziennie, każdego dnia, wtedy kiedy są nieszpory, w nieszporach codziennie Kościół wielbi Boga słowami Maryi. Kościół wielbi Boga właśnie tym hymnem. Ja was zachęcam też do tego, by zapoznać się z brewiarzem i by uczynić z niego modlitwę wieczorną i by codziennie z Najświętszą Maryją Panną śpiewać: wielbi dusza moja Pana, bo wielkie rzeczy uczyni, uczynił mi Wszechmocny. Wielkie antyfony adwentowe, które są dla nas takim motywem wiodącym na te siedem dni rozważań, to są właśnie antyfony do hymnu Magnificat. To są antyfony do tego hymnu Wielbi dusza moja Pana. I dzisiaj Przedostatnia już antyfona. O Królu Narodów. O Królu Narodów. Jak zwróciliście uwagę, w tytule odcinka dodałem też kamień. Dlaczego? Właśnie ponieważ ten tytuł również się pojawia w trakcie tej antyfony. Posłuchajmy jej w całości. O Królu Narodów, przez nie upragniony, kamieniu węgielny Kościoła, przyjdź i zbaw człowieka, którego utworzyłeś z prochu ziemi. Król i jednocześnie kamień. I tutaj domyślam się, dlaczego tak została ta antyfona przetłumaczona na język polski. Ona powstała pierwotnie po łacinie. I dzisiaj, mimo że nie jestem dobrym łacinnikiem, ale na tyle, na ile łacinę znam i posiłkując się słownikiem, myślę, że bardziej wprowadzi nas jeszcze w głębie tego, tej antyfony tekst łaciński. Wyświetlę go wam, więc przyjrzyjcie się tym, tym słowom. O rex gentium et desideratus earum lapisque angularis qui facis utraque unum veni et salva hominem quem de limo formasti. Dlaczego dzisiaj tekst łaciński? Król Narodów. Najpierw ten, ten zwrot. To wezwanie w antyfonie, ono nam przypomina, że Mesjasz przyniesie zbawienie wszystkim narodom, już nie tylko narodowi wybranemu. Król przychodzi nie tylko do Izraela. Król przychodzi do wszystkich, ponieważ On stworzył wszystkich ludzi. On jest ojcem każdego człowieka, a więc przychodzi do wszystkich. Król narodów. Jezus jest królem narodów. Dopełni się to, czy będzie takim znakiem, że król przychodzi do wszystkich narodów w święto, w uroczystość Objawienia Pańskiego, kiedy przyjdą trzej królowie, trzej magowie, trzej mędrcy, przyjdą jako przedstawiciele wszystkich narodów i złożą małemu Jezusowi dary. Właśnie wtedy, w tym znaku widzimy to, że rzeczywiście Jezus jest królem wszystkich narodów i wypełnia się to, że królowie przed Nim złożą pokłon, że wszystkie narody ziemi pokłon Jemu oddadzą. On przychodzi do każdego człowieka, bez względu na to, czy ktoś ma korzenie żydowskie, czy ktoś ma korzenie słowiańskie, czy ktoś ma korzenie germańskie, czy ktoś ma korzenie indiańskie, czy ktoś ma korzenie aborygeńskie. Do wszystkich. Do wszystkich przychodzi Jezus, a więc również do ciebie. Więc kiedy dzisiaj będziesz się modlił i będziesz mówił Królu Narodów, możesz śmiało powiedzieć mój Królu i Królu mojego narodu, bo Ty przyszedłeś również do mnie. I teraz idźmy dalej. I mamy tutaj w języku polskim tłumaczenie kamieniu węgielny Kościoła.
Bardzo mnie to zastanowiło. Domyślam się, co przyświecało tłumaczom, ponieważ mamy tutaj po łacinie zwrot lapisque angularis i to rzeczywiście oznacza kamień węgielny lub też zwornik sklepienia. Tak jest to czasami tłumaczone, czy oba te elementy budowlane, i kamień węgielny, i zwornik sklepienia, są określane tym łacińskim zwrotem lapisque angularis. Natomiast, ponieważ po łacinie nie ma tam średnika, są tylko przecinki, domyślam się, że zwrot qui facis utraque unum, że on w domyśle do tego królu narodów ma właśnie te narody zjednoczyć, a więc skoro narody będą zjednoczone w jedno zwołanie, w jedno zgromadzenie, a to jedno zwołanie, jedno zgromadzenie, po grecku eklezja, to jest właśnie Kościół, powstał nam zwrot kamieniu węgielny Kościoła. Ale zobaczcie, po łacinie nie pojawia nam się zwrot eklezja. Po łacinie mamy zwrot lapisque angularis, czyli kamieniu węgielny. I teraz ten zwrot qui facis utraque unum, on dosłownie, tak już słówko każde tłumacząc po kolei, to oznacza, który robisz oba w jeden. Tak ładniej po polsku będzie, który łączysz oba w jeden. Który łączysz dwa w jeden, w jedno. W odniesieniu do narodów rzeczywiście Kościół jest tutaj rozsądnym tłumaczeniem. Ale możemy popatrzeć głębiej i możemy popatrzeć bardzo bardziej osobiście i do tego chcę Cię zachęcić. Dlaczego Jezus nazwany jest kamieniem węgielnym? Tak zapowiada go Psalm sto osiemnasty. Jezus w swoich przypowieściach, kiedy szczególnie u świętego Mateusza, kiedy mówił faryzeuszom, wytykał im, że odrzucają go jako Mesjasza, przywoływał Psalm osiemnasty i mówił właśnie o tym, że kamień, który odrzucili budowniczowie, stał się głowicą węgła. I przywołuje to również święty Piotr. Mamy to opisane w Dziejach Apostolskich, kiedy stoi przed Sanhedrynem. Ten jeden cytat dla was wybrałem. Spójrzmy na niego. Dzieje Apostolskie, rozdział czwarty, wersety jedenasty i dwunasty. Mówi święty Piotr. On jest kamieniem odrzuconym przez was, budujących, tym, który stał się głowicą węgła. I nie ma w żadnym innym zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni. Tutaj również święty Piotr przywołuje Psalm sto osiemnasty. Kamień, który odrzucili budujący. Piotr mówi to do Sanhedrynu, mówi, odrzucacie Mesjasza, a tymczasem on jest właśnie tym odrzuconym, którego w sposób proroczy zapowiadały słowa Psalmu sto osiemnastego. I ten właśnie odrzucony przez was kamień jest, tu mamy po polsku, głowicą węgła.
Oba te tłumaczenia, oba te znaczenia lapis, lapis angularis bardzo do mnie dzisiaj przemawiają. Z jednej strony kamień węgielny, czyli głowica fundamentu. Można powiedzieć najważniejsza, najważniejszy kamień w budynku. Ja to czasami tak obrazowo mówię, że my mamy cztery narożniki, węgieł to jest narożnik. Najczęściej, kiedy budynek jest na planie czworokątu. Ale wtedy, kiedy na przykład budynek był budowany jako przyklejony do skały i odchodziły tak dwie ściany tylko od niego, miał tylko jeden narożnik. Jeden. I jeden węgieł. I na, na narożniku, na tym kamieniu, który leżał u spodu narożnika, spoczywał cały ciężar obu tych ścian. Wyobraźmy sobie, że usuwamy ten, ten kamień, na którym wszystko spoczywa. Cała budowla idzie w rozsypkę. Jeżeli dom był właśnie budowany, czy jakiś budynek był budowany jako taki właśnie oparty o skałę i częścią tego budynku była grota, to to wszystko, co zmurowane, runęło. No, nie wchodząc w szczegóły architektoniczne. Po prostu, jeżeli zabraknie głównego kamienia w fundamencie, to wszystkie mury runą. Kiedy nazywam Jezusa kamieniem węgielnym, kiedy nazywam Jezusa fundamentem, ładnie to jest po angielsku cornerstone, czyli kamień narożnikowy, to określenie Jezusa oznacza, że kiedy wyrzucę Jezusa z mojego życia, to moje życie runie. Moje życie nie ma na czym się oprzeć. Mój dom, który buduję, nie ma na czym się oprzeć. Potrzebuję. Potrzebuję oparcia, potrzebuję budowania na skale, potrzebuję budowania na takim właśnie fundamencie, którym jest Jezus. I ty też tego potrzebujesz. Jezus jest kamieniem węgielnym, jest fundamentem dla twojego życia. Jak napisze święty Paweł do Koryntian, fundamentu nie może nikt innego położyć, jak ten, który jest położony, a jest nim Jezus Chrystus. I to jest to jedno bardzo ważne znaczenie, że potrzebujemy kamienia węgielnego. Ale drugie, drugie znaczenie tego zwrotu lapis angularis, to, że może to oznaczać również zwornik sklepienia. To bardzo ciekawe, czy to tłumaczenie jakby jest teraz bardziej pasujące do tego zwrotu qui facis utraque unum, który łączysz oba w jeden. Zwornik sklepienia. Teraz musicie sobie wyobrazić, nie będę już wam dzisiaj wyświetlał, wyobraźcie sobie na przykład gotyckie sklepienie, czy w ogóle sklepienie, które tam się zbliża, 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 zbliża i potrzebuje zamknięcia. Dopóki te dwa mury, które się zbliżają, nie mają zwornika na górze, tak długo to są dwa mury. Ale w momencie, kiedy powstanie zwornik sklepienia, wtedy budynek staje się jeden. I tutaj właśnie ten zwrot Lapis angularis qui facis utraque unum. On ma rzeczywiście sens. Ty jesteś tym kamieniem, który to, co rozdzielone, łączy w jedno. Łączy w jedno. I dzisiaj właśnie takimi słowami Kościół uwielbia Jezusa razem z Maryją właśnie w hymnie Magnificat. Dzielę się tym z wami, ponieważ bardzo mnie to poruszyło, że właśnie nie chodzi tylko o Kościół i o podzielone narody, ale chodzi o to, co we mnie i w tobie jest podzielone. Zobaczcie, my nawet mamy w naszym języku taki zwrot, kiedy dzieją się różne rzeczy, kiedy pytamy się drugiej osoby, co ci jest, a wiesz co, jestem jakiś taki rozbity. No, w tytule cyklu mamy rozbite naczynie, myślę, że do, do tego też to bardzo pasuje. Jestem jakiś rozbity, jestem jakiś rozproszony. I to jest trafne określenie. Jest jakaś destrukcja we mnie, którą spowodował grzech, którą spowodowały okoliczności, którą spowodowały wydarzenia, które na mnie spadły. Jestem rozbity. I teraz przychodzi ten, który chce to wszystko pozbierać. Tak myślę teraz szczególnie o osobach, jakoś przyszło mi teraz na myśl osoby uzależnione. Co jest jednym ze znaków uzależnienia? Czy to będzie uzależnienie od alkoholu, od narkotyków, od dopalaczy, czy to będzie uzależnienie od hazardu, od pornografii? Jedną z oznak, tu pomijam wszystkie skutki uboczne fizyczne, które na przykład narkotyki czy dopalacze, czy alkohol, spustoszenie, które robi w organizmie. Ale jednym ze znaków jest właśnie ta destrukcja wewnętrzna człowieka. Jego rozbicie emocjonalne, jego zabicie w takim człowieku empatii. Osoby uzależnione mają coraz mniejszą empatię, nie potrafią współodczuwać z bliskimi, nie odczuwają żalu, że krzywdę wyrządzają swoim bliskim. Nie myślą już w którymś momencie tej destrukcji, już nawet nie myśli się o tym, że sobie się szkodę wyrządza, tylko ciągle chce się zaspokoić swój nałóg, a rozbicie na tysiąc kawałków postępuje i postępuje. To oczywiście jeden tylko z takich przykładów, jak to rozbicie może wyglądać, czy jak może do niego dojść. Jeżeli słuchasz tego i doświadczyłeś albo doświadczasz takiego rozbicia, to wiesz, o czym mówię. Wiesz, o czym mówię. I teraz, co nam przynosi słowo? Co nam przynosi słowo? Jakie lekarstwo przynosi Tobie słowo? List do Efezjan, rozdział drugi, wersety czternaście do szesnastu. On bowiem jest naszym pokojem. On, który obie części ludzkości uczynił jednością, bo zburzył rozdzielający je mur, wrogość. W swym ciele pozbawił on mocy prawo przykazań wyrażone w zarządzeniach, aby z dwóch rodzajów ludzi stworzyć w sobie jednego nowego człowieka, wprowadzając pokój. I w ten sposób jednych, jak i drugich znów pojednać z Bogiem w jednym ciele, przez krzyż, w sobie zadawszy śmierć wrogości.
Tutaj dla lepszego zrozumienia tego słowa Biblia Tysiąclecia dodaje nam, widzicie to, widzicie to w kwadratowych nawiasach, te słowa ludzkości albo rodzajów ludzi. Tutaj święty Paweł odnosi się rzeczywiście do powszechnego zbawienia, do tego, że Jezus przyszedł, by całą ludzkość zjednoczyć. I kiedy święty Paweł mówi o, o rozdzielającym murze, mówi o murze, który był postawiony w świątyni, był dziedziniec pogan i by stał mur. I za ten mur, kiedy poganin przeszedł, był karany śmiercią. Od miejsca świątynnego i od, w ogóle od świętego świętych tam mogli wejść tylko, tylko członkowie narodu wybranego, poganie byli oddzieleni murem. I święty Paweł do tego się odwołuje, że kiedy przyszedł Jezus, nie tylko zasłona przybytku się rozdarła. W taki duchowy sposób Jezus również zburzył ten mur. Zbawienie jest dla wszystkich. Dlatego tutaj Biblia Tysiąclecia nam dodaje te, dla naszego lepszego zrozumienia w tych kwadratowych nawiasach, że tu chodzi właśnie o ludzkość i chodzi o różnych rodzajów ludzi. Ale zobacz, jeżeli usuniemy te słowa, jeżeli przyjmę to słowo, że ono dotyczy mnie i mojego serca, które jest potrzaskane, podzielone, połamane, zobacz, co nam to słowo mówi. Że Jezus, który jest moim pokojem, On, który obie części uczynił jednością. To jest to, co jest w dzisiejszej wielkiej antyfonie, który łączy oba w jeden. On we mnie, On w tobie. Chce obie części uczynić jednością. To wszystko, co jest we mnie jakimś murem, który sam zbudowałem, który zbudowały wydarzenia, rany mi zadane. Cała wrogość, która jest we mnie, cała wrogość i gniew, który jest w tobie. To wszystko Jezus chce zburzyć. I teraz po co On chce to zrobić? Aby z dwóch stworzyć w tobie jednego nowego człowieka, wprowadzając pokój. Przepiękne jest to słowo. To jest słowo obietnicy. Dzisiaj to słowo jest dla ciebie. Jezus chce obie części w tobie uczynić jednością. I chce z dwóch stworzyć w tobie jednego nowego człowieka. Zwornik sklepienia, który łączy oba w jeden. Słowo obietnicy dla ciebie. Oto przychodzi Mesjasz, który chce cię pozbierać i uczynić w tobie jednego nowego człowieka, zabrać ci wrogość i gniew, a w twoje serce wlać pokój. I to zapowiada też Maryja w tym hymnie uwielbienia, bo to jest proroczy hymn. To jest proroczy hymn, który śpiewa Maryja. I w tym proroczym hymnie jest też droga, jak przyjąć ten dar Jezusa, jak przyjąć to wewnętrzne pojednanie, to wewnętrzne posklejanie. Wersety pięćdziesiąty, pięćdziesiąty, pięćdziesiąty pierwszy i pięćdziesiąty drugi pierwszego rozdziału, czyli fragment hymnu Magnificat.
On przejawia moc ramienia swego, rozprasza pyszniących się zamysłami serc swoich, strąca władców z tronu, a wywyższa pokornych. O czym mówią te słowa? O tym, że kiedy człowiek w swojej pysze jest coraz bardziej taki nadęty, to wówczas, taka jest myśl semicka, Bóg rozprasza pyszniących się zamysłami serc swoich. Tu jest odnośnik chociażby do tego archetypowego wydarzenia, jakim była budowa wieży Babel, kiedy ludzie mówili, sięgniemy nieba. I Bóg pomieszał ich języki. Bóg rozprasza tam, gdzie jest pycha. Albo mówiąc tak już dosłownie, grzech. Grzech pychy sprawia, że człowiek staje się wewnętrznie rozproszony, potrzaskany, strącony z tronu. Kogo Bóg wywyższa? Bóg wywyższa pokornych. Święty Jakub powie, uniżcie się przed Panem, a On was wywyższy. Uniżcie się przed Panem, On was wywyższy. Dzisiaj usłyszymy też w liturgii wspomnienie czy czytanie z pierwszej księgi Samuela o tym, jak bezdzietna Anna otrzymała od Boga dar potomka i urodziła proroka Samuela. Pierwsze czytanie o tym mówi, a psalm dzisiejszy to jest hymn uwielbienia, który Anna śpiewa, dziękując Bogu za to, że obdarzył ją potomkiem. I ten hymn, kantyk Anny jest bardzo podobny do hymnu Magnificat. Bibliści dopatrują się właśnie takich źródeł w hymnie Maryi, w tym śpiewie Anny. Chcę zwrócić waszą uwagę na, jedną, na jeden werset, który dzisiaj pojawi się w psalmie na mszy świętej. Pierwsza księga Samuela, rozdział drugi, werset ósmy. Anna śpiewa tak. Biedaka z prochu podnosi, z błota dźwiga nędzarza, by go wśród książąt posadzić i dać mu tron chwały. Maryja śpiewa wywyższa pokornych, Anna śpiewa biedaka z prochu podnosi. Dzisiejsza antyfona mówi: zbaw człowieka, którego utworzyłeś z prochu ziemi. Tak, tak zaprasza mnie słowo, abym tak dzisiaj stanął przed Bogiem. Jestem prochem. Jestem prochem. Z tego prochu mnie stworzyłeś, ale cały czas mam grzeszną naturę. Jestem prochem i sam z siebie nic nie mogę. A w swojej pysze, tam dokąd doszedłem, to jest po prostu rozbicie, rozproszenie, błoto. Tutaj mamy tak ładnie, Biblia Tysiąclecia, czy, czy lekcjonarz nam tłumaczy, z błota dźwiga nędzarza. Byłem bardzo ciekawy, jak tam jest w oryginale. W języku hebrajskim jest takie słowo. Anna tutaj nie przebiera w słowach. To słowo błoto, ono dosłownie po hebrajsku to jest gnojownia albo łajno.
Z gnoju mnie podnosisz. Z gnoju. Mnie nędzarza. Tam, dokąd wpędzają mnie moje grzechy, tam jest gnojownia. Siedzę po uszy w łajnie, mówiąc łagodnie. Rozproszony i poniżony przez grzech. Do tego dąży zły duch, żeby cię zniszczyć. Do tego dąży zły duch, żeby niszczyć dzieci Boże. Do tego dąży zły duch, kiedy proponuje ci, żebyś swoje ja postawił na pierwszym miejscu. Żebyś ty wiedział, co jest dobre, a co złe. On nieustannie krąży jak lew ryczący, szukając kogo pożreć, nieustannie przychodzi ze swoją pokusą, jak do pierwszych rodziców. Zerwij zakazany owoc. Kto ci będzie rozkazywał? Bóg. Jesteś wolny i nikt ci twojej wolności nie zabierze. I pod pozorem wolności diabeł wpycha cię w najgorszą niewolę. A wtedy skutkiem tej, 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 tej decyzji powodowanej pychą i powodowanej pokusą diabelską następuje właśnie to. Upadek, rozbicie, destrukcja, gnojownia, nędza. Przyjmij dzisiaj to słowo. Przyjmij dzisiaj to słowo, że Pan biedaka z prochu podnosi i z błota dźwiga nędzarza. Przyjmij dzisiaj to słowo, że On przyszedł, by obie części w Tobie uczynić jednością. Że On przyszedł, aby z dwóch stworzyć w Tobie jednego nowego człowieka. Przyjmij to słowo i z pokorą wołaj do Pana. Przyjdź i zbaw człowieka, którego utworzyłeś z prochu ziemi. Proszę Cię, Jezu, za każdym moim bratem, za każdą moją siostrą, która dzisiaj słucha tego słowa. Proszę Cię, dotknij dzisiaj szczególnie tych, którzy czują się rozproszeni, podzieleni, którzy w sobie odczuwają wrogość, którzy w sobie pobudowali mury i którzy też czują, że to wszystko, mimo że jest ładnie ubrane, tam w głębi to jest jedna wielka nędza, jedna wielka gnojownia. Proszę Cię, Jezu, przyjdź do każdego z nas. Oto w imieniu moich sióstr i braci staję przed Tobą w uniżeniu i wyznaję, że jestem prochem. Jestem grzesznikiem. Jestem człowiekiem, który tak łatwo ulega tej pokusie szatana. Tyle we mnie jeszcze jest pychy. Tyle we mnie jest zadufania, że ja potrafię, że ja wiem, że ja dam radę bez Ciebie. Jezu, staję w pokorze przed Tobą i przepraszam Cię za moją pychę. Jezu, staję w pokorze przed Tobą. Przepraszam Cię za moją hardość. Przepraszam Cię, że sam próbowałem wejść na tron i królować w moim życiu.
I dzisiaj, przepraszając Cię za to, stając w pokorze, wyznaję, że Ty jesteś królem, królem narodów i moim królem. Wyznaję, że Ty jesteś kamieniem węgielnym, moim kamieniem węgielnym, moim fundamentem. I Ty jesteś moim zwornikiem sklepienia. Jezu, tylko Ty możesz połączyć to wszystko, co rozproszone we mnie, w jedno. Ulecz rany serca, które powodują te wszystkie rozbicia. Skrusz wszelkie kajdany nałogów i napraw to wszystko, co nałóg zniszczył, w każdym, kto jest przez nałóg zniszczony. Proszę Cię, Panie, niech Twoja, Twoja moc uzdrowienia przyjdzie, a owocem niech będzie pokój, bo Ty jesteś naszym pokojem. I dziękuję Ci, Jezu, za to, co teraz się dzieje, za to, co teraz Ty dokonujesz w sercach moich sióstr i braci. Dziękuję Ci za to. Wielbi dusza moja Pana, bo wielkie rzeczy uczyni mi Wszechmocny. Wielbi dusza moja Pana. Amen. Amen. Miejcie piękny dzień. Miejcie piękny dzień. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Wołaj do Pana, odpowie Ci. I cóż, do zobaczenia jutro, w przedostatni dzień Adwentu, kiedy coraz bliżej ten czas świętowania narodzin Zbawiciela. Niech Was Pan Jezus błogosławi. Zostańcie z Bogiem. Amen.